Krzychu. Kręć filma. No kręć, kurwa, mówię.
Ale co robię?
Kręć.
Już ty pizdo głupia.
Kręć, kurwa, bo ją ruchą. Zaraz ja go tu podźgą w dupę, żeby ją bać. Pa. A! A! Pa, hulole, pa, pogląd. Kurwa.
Ba, ba, ba!
Przewrotki! Wow! Wow! Trzy, kurwa, starczy! A! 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 Puścił się! Puścił się!
No widzę!
Jebany. Kręcisz?
Już skręciłem, no kręcę tego.
A był jak spuścił się?
Nie wiem, czy jest.
Kręć! Ja go kurwa odjadę. Ej! Kurwa! Ej, w oko go pruję, w oko go pruję! Czekaj, kurwa, gałązkę. Kurwa. Rapucha narzuci, kurwa, bo spot. Czekaj, no się ciekawe.
I się we trzy pierdolą.
Ja mu pomogę, bo on nie może trafić. O.
Chuja nie może trafić.
O. O. Teraz zajeżdża. Dobra, rozdzielić, gdzie bo... Kurwa.